A nie, dwie musisz pokazać.
Tak?
Naraz.
Dobra, widzowie, proszę o jakieś wsparcie photoshopowe. Uwaga.
Wszyscy chyba Kindze przeszkadzamy.
Pozdro, widzowie, zaraz wam powiemy wszystko.
Malina, do zobaczenia na koncercie. Daj kopnę, <laughs> Jak Photoshop.
Ej, kurde, jak to wygląda, stary. Jak Photoshop.
O, tu dawaj.
Patrzcie, jak łyda siedzi. To wyciska 160 kilo w serii.
Oła! Photoshop, to był Photoshop jak Czepicki. Pozdrawiamy Maja. Co na moje zostały jedyne stany rękowe Montana powietrzu jeden punkt.